Dzień dobry Państwu. Nowe doniesienia medialne, nowy ład w nowym ładzie zaczyna się właśnie już dzisiaj. Proszę Państwa, ja mam kilka uwag do nowego ładu zaproponowanego przez ekipę rządzącą właśnie na koniec tego tygodnia. Po pierwsze, przypominam sobie ubiegły rok, kiedy to na wiosnę rozpoczęły się prace na temat tych rewolucyjnych zmian podatkowych i od wiosny do końca roku one zajęły, no właściwie prezydent to podpisał już w listopadzie, w związku z tym powiedzmy, że one zajęły 6-8 miesięcy. W tej chwili propozycje, które się pojawiły, mają wejść od lipca. Wydaje mi się, że ponieważ poprzednio się Państwu nie udało tego zrealizować w tak krótkim czasie, jak jest kilka miesięcy i można powiedzieć, że te przepisy jednak nie spodobały się chyba nikomu w Polsce, to może zalecałbym, żeby to było wolniej. Żeby więcej czasu poświęcić na to, żeby zmiany, które mają się pojawić, były po prostu przemyślane, dobre, 10 razy policzone. Po drugie, chciałbym Państwa poprosić, żebyście wspierali mnie, nas wszystkich tutaj, środowiska księgowych, środowiska doradców podatkowych w tym, żeby konsultacje, które odbywają się z naszymi rządzącymi, odbywały się trochę w inny sposób. Ja wiem, że w tym tygodniu odbyły się konsultacje, one się odbyły wczoraj. Fajnie by było, żeby zapraszając przedstawicieli różnego rodzaju fundacji, stowarzyszeń, księgowych, doradców podatkowych i tak dalej, zanim ci przedstawiciele przyjdą na spotkanie, żeby wypowiedzieć się o proponowanych zmianach, żeby dostali te proponowane zmiany wcześniej. Wtedy możemy się zapoznać, przeczytać, co myślimy i się do tego odnieść. Jest koniec marca. Wydaje mi się, że jeżeli plan jest taki, żeby to zrobić w 3 miesiące, to jest na pewno za szybko. Po trzecie, tam jest znowu zamieszanie z tą składką zdrowotną. W jakiej części będzie odliczana, w jakiej nie będzie odliczana, czy będzie odliczana od dochodu, czy będzie odliczana od podatku. Od podatku już nie chcecie Państwo odliczać, dlatego że do tej pory składka zdrowotna do końca 2021 roku była właściwie prawie neutralna podatkowo, gdyż jej większą część odliczało się od podatku, a wraz z nastaniem Nowego Ładu ta składka zdrowotna stała się de facto podatkiem. I to w dodatku bez kwoty wolnej. W związku z tym Sugeruję, ponieważ już wszyscy wiedzą, że to jest podatek zwany składką zdrowotną, to sugeruję, żeby państwo może zdecydowali się w ogóle z niej zrezygnować i zamiast mówić, że obniżymy podatek z 17 do 12%, to powiedzmy po prostu wprost, że podatek teraz będzie nie 17%, tylko będzie 12,9, szybko liczę, 21%, bo taki chcemy, żeby był. I w sumie razem z tą kwotą wolną, która jest 30 tysięcy, to spowoduje bardzo duże uproszczenie liczenia podatków i de facto ci ludzie, którzy zarabiają mało pieniędzy, oni naprawdę na tej kwocie wolnej zyskają. Tylko pomyślmy o tym, żeby właśnie te do 30 tysięcy nie było żadnych podatków, również podatku zwanego składką zdrowotną i żeby nie udawać, że ten składka zdrowotna jest podatkiem, to na pewno się Państwu przyda, dlatego że to się wreszcie stanie proste. Pozostałe elementy, kiedy co odliczać, czy wrzucać w koszty, czy nie wrzucać, jakie rzeczy tutaj mają być zmienione w prawie podatkowym, moim zdaniem są drugorzędne, żeby nie powiedzieć trzeciorzędne. Celem tej reformy podatkowej ma być uproszczenie sposobu naliczenia podatków, bo to, co się stało na początku roku, wszystkich nas właściwie przerosło. I ostatnia rzecz, proszę Państwa, o co bym chciał poprosić. Mówiłem już o tym we wrześniu, kiedy zastanawiałem się, co ten Nowy Ład mógłby naprawdę zrobić dla przedsiębiorców. To fajnie by było, żeby korzystając z tej okazji, że znowu Państwo chcecie to zmienić, to zmieńcie to później, nie teraz, nie w czerwcu, tylko zmieńcie to na koniec roku. Dajcie sobie czas na porządne przygotowanie tego projektu. Natomiast chciałbym prosić o jedną rzecz. Skoro można tyle razy zmieniać przepisy podatkowe w ciągu roku, to pozwólcie przedsiębiorcom płacić uczciwie podatki na podstawie wybranej siebie formy opodatkowania na koniec roku. Państwo nie powinno być opresyjne. Państwo nie powinno zmuszać mnie do podatku większego tylko dlatego, że na początku roku podjąłem złą decyzję. Państwo jest od tego, żeby wspierać przedsiębiorczość, bo to przedsiębiorcy, płacąc podatki, zatrudniając ludzi, dając pracę, oni budują siłę naszego państwa. W związku z tym taka prośba, żebyście Państwo wzięli pod uwagę w tym roku i w kolejnych latach to, żeby przedsiębiorca po zamknięciu roku popatrzył. Bardziej mi się podoba być na liniowym, bardziej na skali, a może bardziej by mi się podobało być na ryczałcie. Wtedy nie będziemy musieli się kierować przepisami podatkowymi przy wymyślaniu tego, jak ja mam prowadzić biznes. Bardzo dziękuję, liczę na zrozumienie i mam nadzieję, że za pół roku, a najlepiej za 9 miesięcy, będziemy mogli dopiero wtedy ocenić, jakie zmiany podatkowe są szykowane w Polsce.